Po każdym golu pogoda się zmienia. Według sztucznej inteligencji najlepsza pogoda do grania w piłkę nożną to 15 stopni bez wiatru i deszczu. Każdy z nas grał chyba w takich warunkach. Wtedy przeszkodą są tylko nasi rywale. A co gdyby tak sprawdzić się w ekstremalnych okolicznościach pogodowych? My to zrobimy. Co rundę pogoda będzie się zmieniać, będzie trudniejsza i coraz niebezpieczniejsza. Zagramy w piłkę w warunkach, w których mecze byłyby odwoływane. To jedyny taki film na YouTubie, więc zostaw już łapkę w górę i w komentarzu napisz pogoda. Ja będę przyczepiał serduszka. Zaczynamy od najłatwiejszej rundy, ale i tak nieprzyjemnej. Lekki deszcz i zalana murawa.
Chyba to słyszeliście.
Wyglądam młodo, nie? Było to bowiem nagrane rok temu. No właśnie, ten film musiałem nagrywać ponad rok, więc będą tu nagrania z 2024. Masakra. No i jak deszcz przestał padać, to było ok.
Akurat teraz leci malutka mrzaweczka, więc ten parasol nie jest mi potrzebny, ale były przed chwilą i ogólnie przez kilka dni z rzędu obfite opady deszczu. Jest wrzesień 2024.
Jeszcze nie było tak bardzo zimno,
więc zagramy na krótki rękaw. Jestem w koszulce Cristiano Ronaldo, więc tak jak dzisiaj nikt się mnie nie spodziewał na stadionie, tak wy nie spodziewaliście się mnie w koszulce CR7.
No ale ta murawa.
Ogólnie jest taka murawa, że wszystkie mecze zostały odwołane, przynajmniej w moim okręgu. Nawet w Ekstraklasie jest problem przez obfite opady deszczu, no ale tym bardziej tutaj, nie?
Tak wyglądały triki. Widzicie pewnie, jak tutaj poleciały krople.
Woda się unosi, masakra.
Na taką pogodę wziąłem jedną futbolówkę i moim zadaniem było trafić w okienko.
Teraz pytanie, czy ja nie umiem strzelać, czy po prostu się tak boję, jest tak ciężko.
Krótkie interwały.
Ej, ale dobra wysokość już była, ale serio jest tragicznie, nie?
I no dobra, zaliczamy.
Ej, zaliczmy to, bo to nie było złe. Było wycelowane, jest brameczka, a będziemy się jeszcze widzieć pewnie w tym odcinku, jak będzie ulewa, ja spróbuję wtedy grać. Bo tutaj rzeczywiście jesień powitała nas od razu szarością. Nie było złotej jesieni w 2024, przynajmniej na dzień, kiedy to nagrywam. Po prostu skończyło się lato i zaczęły się ulewy. Nie mam pytań.
Odbijam się, widzicie mój cień.
Tak więc pochmurna pogoda z przemokniętym boiskiem zaliczona. Będę musiał jeszcze tylko pojawić się gdzieś w jakiejś ulewie. A teraz jest mrzaweczka, więc nie jest tak źle.
No i szybkie przypomnienie, bo przez ten rok, w którym nagrywałem właśnie ten odcinek, była zawsze ze mną piłka FLLYS. Jak zwykle jedna jest u mnie na półce, ładnie się prezentuje, a idealnie się nią gra w meczach, na treningach. A pamiętajcie, że tylko do 22 września trwa rekordowa promocja. Z kodem FLLYSWEEK20 otrzymacie wszystko 20% taniej. W tym tą piękną futbolówkę Ronaldinho, która właśnie wróciła do sprzedaży. Tak więc sprawdzaj to, link w opisie. Okej, przechodzimy do większego deszczu i sytuacji, w której ulewa popsuła nam nagrywki.
Ze mną łysy i urny. No była tragedia.
I nagrywa się trudniej też, nie można się skupić. Tutaj na przykład jest mega słabe audio i słychać, jak opady deszczu uderzają w dach tej trybunki, bo jesteśmy w Pleszewie. No i ogólnie jesteśmy mokrzy, zmęczeni.
Nici z nagrywek. Łysy i urny nawet potrenowali cieszynki. To jedyny plus tej mokrej nawierzchni.
O kurwa, nie wyszło.
No to było prawdziwe oberwanie chmury.
Tragedia, łatwo zachorować. Teraz zadowoleni, no. Ale murawa była ładna, w sensie nawilżona, ale ogólnie w deszczu gra się trudniej, można powiedzieć.
Można tak.
No.
Czas więc zmienić pogodę na taką, w której spocimy się nawet nie biegając. Zostajemy w Pleszewie, dołącza Kaka, a z kilkunastu stopni robi się prawie 30.
Lato! Który dzisiaj jest w ogóle?
10 sierpnia.
Lato! Dzisiaj <laughs> musiałem się zapytać, sorry. Witam was w wakacje dla was pewnie, jeśli jesteście uczniami, bo ja jeśli już nie jestem uczniem, no to wakacji tak zbytnio nie mam. Słońce ładnie świeci, około 27 stopni, prawda?
Tak, ale jest gorąco strasznie dzisiaj.
Więc gramy po prostu challenge.
Jak coś, to to jest forma z poprzedniego lata. W tym roku jeszcze nie zdjąłem koszulki. W sensie chodzi o to, że teraz jest lepiej. Każdy z nas ma 5 strzałów, rywalizujemy.
Ej! Boli mnie noga bardzo. To nie jest tak, że jestem twardzielem. Jestem twardzielem, dlatego tego nie pokazuję. Aczkolwiek fajnie, bo po kępie weszła bramka. Ogólnie bardzo dobry klimat na tych boiskach plażowych robią żółte bramki. Gdyby były białe, to by nie było tego klimatu, ale przez to, że są żółte, to są zajebiste. O nie, ej, boli mnie stopa.
Mamy szansę teraz wygrać?
O kurde.
Może nie góra, ale jest.
No strzały na piasku to inny wymiar.
No dobrze, dobrze, boczna siateczka.
Aj, to musiało boleć.
Jo!
Oj, chyba przesadził.
Chociaż Kaka prowadzi 3-2.
Ale ładna bramka.
Dziękuję. O, ale jeszcze z palca poszło.
Oła. O. Jeśli Kaka trafi, to wygrywa.
Oj!
Jest! Jest! Gdyby to była normalna murawa, jakiś tartan, to ona by się ode mnie odbiła i wleciała do siatki, ale przez to, że to był piasek, to ona się na piasku zatrzymała.
A pod tobą. No to jest niefart totalny.
Jest! Pod ręką, jest!
Mamy prowadzenie i ostatni strzał Kaki. Ależ interwencja, wygrywam to.
Jest! Jednak nogą! Udało się, moi drodzy! Edycja lato! Ej, serio, tylko u mnie widzicie taki odcinek na polskim piłkarskim YouTubie. Kto zrobił taki film, że nagrał w 4 pory roku? No nikt. Chyba że was oszukujemy, po prostu jest zima, nie ma śniegu, wyszło słońce, a ja tu marznę.
A tak właśnie może być, bo jest tak zimno dzisiaj. Ale stopy bolą od tego bardzo. Patrz to, patrz co mi wyszło.
No, odmroziły mi się w ogóle. Są całe czerwone.
A z lata przechodzimy do minusowej temperatury? Nie, jeszcze nie. Najpierw jesień i nocna mgła. To też ciekawe warunki. No i uwaga, jeszcze szybkie przypomnienie. Tu jest mój Instagram, a za każdego followa oddaję lajki. Więc zróbmy tak, że każdy, kto ogląda ten film, wejdzie na Insta i da followa. Zobaczymy, co się stanie, jeśli taka armia z odcinka przyjdzie. Tak wyglądało miasto.
Patrzcie to, widzowie.
Tam jest normalnie McDonald's, który jest niewidoczny.
A tak potem boisko, tartan, na którym muszę trafić w poprzeczkę z drugiego pola karnego.
Ten kosz jest ledwo co zauważalny. O, tam jest szkoła, tam jest ulica, no to tam nic nie widać praktycznie.
O dziwo z telefonu było to wszystko lepiej widoczne, ale no z kamery sami widzicie.
Jest 5 listopada, poniedziałek 2024 roku, bo nie wiem, kiedy to oglądacie. Jest godzina 22:02. Challenge to będzie poprzeczka, moi drodzy. W ogóle ja się tak dziwnie czuję. Jest po 22, środek tygodnia. Tutaj ludzie nie chodzą, nie? Mam wrażenie, że wszystko słychać gdzieś tam w blokach. Tragedia. Halloween było niedawno w sumie. To wtedy byłby klimacik na takie nagrywki.
Więc wyobraźcie sobie, co było na żywo. Ledwo co widziałem, serio. I były to strzały na czuja, bo przecież z tej pozycji nie było widać poprzeczki. Chyba nigdy nie było ciszej na moim odcinku.
Tu jest takie echo, jest tak cicho, że przez chwilę słyszałem: ej, ktoś jest na boisku.
Po tylu próbach chciałem się poddać.
Robi się coraz zimniej, a ja zaczynam się niepokoić, bo nic nie chce wejść.
Ale rzadko to robię i tak to wyszło finalnie.
To jeszcze podwójna. To było bardzo ciężkie, już nawet praktycznie nie miałem nadziei, ale się udało. Widzowie, jest 23:03. Godzinę tu spędziłem na tym, docencie to. Tak serio, to większość z was w tej godzinie tego dnia to już spała, nie? Jest 23, bez kitu. Ale jestem spocony, ja pierdzielę.
Dobra, jesień zaliczona i myślę, że można przejść do tego najgorszego. Zimy, ale jeszcze bez śnieżycy.
Ale razi, masakra, jest zima. Pewnie widzieliście rundę, jak był upał, a teraz u mnie jest na minusie. Jest mróz i auto trzeba odśnieżać i tak dalej.
Śnieg i słoneczko, ale bardzo zimno. Moim zadaniem będzie trafienie do celu w okienko, ale po slalomie. No i ten dribbling będzie najtrudniejszy.
Tak jeszcze słowem wstępu, u mnie jest 4 stycznia jak coś, więc jeśli wy to oglądacie wiosną lub latem, no to nie wiem, miłej pogody wam życzę.
Powiem wam, że śmiesznie mi się to montuje, jak mam nagrania sprzed roku, jak mówię, że to będzie trwało rok i tak dalej. I widzę siebie mówiącego do siebie, ale młodszego.
Chory jestem też trochę, mam katar, więc no, niesamowity jest ten odcinek. Moje ciało będzie miało tyle temperatur, że...
Najpierw pozwólcie, że się pobawię.
Ej, ale rysnęło siatki. No, klasa.
No i dobra, zabieramy się za ten slalom. Nie było to łatwe, było bardzo ślisko.
Ja pierdzielę, tragicznie. O, ale podwójne weszło. Ale jest ślisko.
Na tym boisku już jedną rundę nagrywałem z mgłą. Jak pewnie pamiętacie, to byłem tam tak długo. Dwóch chłopców się rzuca śnieżkami na boisku, a dwóch obserwuje, jak gram. Kto jest szczęśliwszy? Ja pewnie najszczęśliwszy. <laughs> O Boże, no i to było właśnie to, co i tak o dziwo się zdarzyło bardzo późno. Czyli straciłem kontrolę nad futbolówką w tym slalomie.
Długo nic mi nie wychodziło, ale na szczęście, skoro to oglądacie, to znaczy, że się udało.
No, wreszcie mamy to, bo to już była przesada.
Aż nagle pojawił się gość specjalny, nieoczekiwany.
Podejdź i się zapytaj.
Zapytałam, czy wszystko w porządku.
<laughs> Widzisz, już są takie momenty, gdzie trzeba po prostu ruszyć się za wszelką cenę z łóżka.
No nic dziwnego, 4 stycznia, śnieg, ślisko, zimno, a jakiś typ gra na boisku w kurtce. No a o tym, że rzucaliśmy się śnieżkami, to nawet zapomniałem. Ale fajnie, bo jednak rodzeństwo zawsze pozostanie rodzeństwem.
O, ale ładnie! <laughs> Jak się przestraszyłem. Dobra, ostatni rzut. Wygrałem. No i tak się kończą niezapowiedziane wizyty siostry na boisku. Przynajmniej macie gościa w tej rundzie również. Ale tam trafiłem śnieżką i ważne, że pokonałem tę siatkę. Lecimy dalej.
A teraz coś, co nie powinno się stać. W taką pogodę nie chodźcie na boisko, tym bardziej w takim ubraniu sportowym.
Witam was w śnieżycy, bo jest śnieg, jest zimno, jest na minusie i pada śnieg w tę stronę, bo wieje mocny wiatr.
Pruszy śnieg, wiatr i ledwo nas słychać. Ze mną Maja, Oli i Miłosz, którzy postanowili wziąć udział w tym wyzwaniu.
Siema, to chyba najtrudniejsze warunki w historii kanału. Maja, ty też musisz mówić, bo masz mikrofon. Nie chcę się. Dobra, no to każdy po kolei. Cześć, jest jeszcze Oli, hej. Jest jeszcze Miłosz, siemanko, siemanko.
Oni mieli na sobie krótkie spodenki, a była to przecież minusowa temperatura.
Masakra!
A skoro mamy bramkarza, to musieliśmy go wykorzystać przy strzałach z rzutu karnego. Maja chybił, a Oli strzelił panenką.
Nie ma! Ale to zrobię!
Był jeszcze z nami widz Wojtek, on też trafił do siatki. Ja wam teraz muszę to opowiadać, bo nie było nas słychać. Taki był głośny wiatr. No to była prawdziwa śnieżyca.
Ej, pani tam biega, to też szacunek dla niej.
Maja potem znowu nie trafił panenką. I na szczęście Maja na końcu trafił i to bardzo ładnie.
Tak powinien uderzyć na samym początku.
Ale no nie ukrywam, gdyby nie nagrywanie filmu, to nigdy bym nie poszedł na boisko tak sam z siebie pograć, no bo to naprawdę było nieprzyjemne. Więc póki u was nie ma jeszcze zimy, to się cieszcie, chodźcie na boisko i dużo grajcie. A jak jest słaba pogoda, to zawsze jest halówka. Bardzo proszę o docenienie tego pomysłu na film, był on ciekawy, ja go nagrywałem długo, więc zostaw łapkę w górę, 1000 łapek i robimy kolejną część. No i subskrybuj kanał, bo filmy co niedzielę o 11:00. Do usłyszenia.